Dzień dobry, dzień dobry, witam. Runiczne Miejsce Mocy Mimeruna. Witam w czwartek, siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. <laughs> Witam Jowiszowo, kochani. Jowisz pomnaża. <laughs> Dobry dzień na załatwianie spraw finansowych. I patrzymy, i patrzymy. Coś nam się tu rozsypują runki, nie, ods- nie odsłoniła się, więc jej nie bierzemy. Patrzymy, jaka energia na dziś, kochani? Jaka energia? Jaka energia na dziś, kochani? I patrzymy. Mannas. Jest to energia, która mówi, że dzisiaj możesz mieć spotkanie z lekarzem, spotkanie z prawnikiem, spotkanie z osobą, która ma wiedzę w jakiejś dziedzinie, której ty potrzebujesz. Jest to energia też, która mówi: spójrz na jakąś sprawę z wyższej perspektywy. Odważ się negocjować warunki, bo masz szansę wynegocjować naprawdę dobre warunki. Jest to energia też medytacji, bycia w sobie, rozwoju duchowego. Energia, która e, mówi o takim właśnie e, wzroście wewnętrznym, rozwoju wewnętrznym, rozwoju osobistym. Może będziesz korzystać z pomocy e, czy wsparcia e, jakiegoś przewodnika, e, czy też właśnie doradcy duchowego, czy będziesz tutaj korzystał z porady osoby, która pracuje z energią. Jest to też energia, która mówi, że to jest bardzo dobry czas, szczególnie, kochani, na tą bramę lwa, siódmy, ósmy, dziewiąty i jeszcze pełnia do tego dziewiątego. Dobry, dobry dzień, żeby manifestować, żeby tworzyć swoją rzeczywistość, żeby tworzyć tego, to, co tak naprawdę chcesz, żeby określić jasno, sprecyzować też swoje plany, swoje potrzeby, żeby właśnie manifestować, żeby wysyłać górze to, czego tak bardzo, bardzo byś chciał w swoim życiu. Też być może dzisiejszy dzień będzie dzięki temu, że głębiej spojrzysz w siebie, dostrzeżesz pewne rzeczy albo będziesz się zastanawiał, zastanawiała nad tym, Czy, czy jesteś szczęśliwa, czy, czy, czy może jest coś, z czego właśnie zrezygnować, żeby iść w kierunku realizacji celu, marzenia. No, na pewno jest to takie jasne wyrażenie, sprecyzowanie tego, co ci jest potrzebne. Dla kogoś może to być spotkanie też z sędzią, z urzędnikiem, może właśnie jakieś sprawy sądowe dzisiaj, może, może też jakaś porada, tak jak mówiłam, u osoby, albo korzystanie z, z jakiegoś przesłania od kogoś. No jest to taka energia wyższych instancji, osób na wyższych stanowiskach, wszelkich właśnie konsultacji, porad. Może ty będziesz komuś też tutaj udzielał jakiegoś wsparcia, ale jest to też energia tolerancji. Jeżeli przyjdzie ci pracować w jakiejś grupie osób, czy z kimś, no to tutaj trzeba być tolerancyjnym wo- wobec tej y, y, osoby, tak? Więc tutaj z taką pełną tolerancją y, wobec, wobec innych osób. Y, Mannaz jest to też energia życia, życia świadomego, y, życia y, wykorzystując każdą godzinę dnia. Oczywiście żyj tu i teraz, obecną chwilą, nie wybiegaj za bardzo naprzód. No i też gdzieś nie oglądaj się w przeszłość, tak? To, to, to życie świadome takie, życie obecną chwilą, ta tolerancja, to da ci, da ci, da ci, razem możesz z kimś coś stworzyć pięknego, to po pierwsze, po drugie też świadczy o tobie jako o człowieku, ale też świadczy o tym, że jesteś na wysokim poziomie też właśnie tego rozwoju osobistego, tak? Traktując drugiego człowieka niezależnie od tego, jaki ma status, jaką jest osobą na równi, na równi z tobą. Więc w pełnej tolerancji, z akceptacją, że ktoś ma inne poglądy, z akceptacją, że ktoś jest inny, ale razem, razem jesteście w stanie stworzyć coś, coś pięknego. No jest taki dzień, być może właśnie w tej medytacji, może coś jaśniej zrozumiesz, może przyjdzie jakieś tutaj rozjaśnienie, tak, także Mannaz mówi o tej manifestacji, wysyłajmy intencje, tak, to co chcemy, żeby się zrealizowało do wszechświata, bo dobre energie, <laughs> bardzo dobre energie, więc wykorzystajmy, wykorzystajmy ten czas, te możliwości.
E, także e, też poprzyglądajcie się pewnym rzeczom, e, temu, co budujesz na przykład z kimś. E, sięgnij po poradę, e, twórz, otwórz się na tworzenie czegoś z innymi, negocjuj. E, jest to, jest to energia też poznawania właśnie tych, tych słabych, mocnych stron, tak, ale po to, żeby móc je wykorzystać <laughs> później w realizowaniu czy, czy skorzystaniu ze swojego potencjału, bo jeżeli go dostrzeżesz, no to będziesz miał szansę go wykorzystać w realizacji swoich planów, celów. Także tutaj w ten sposób przyjdzie zrozumienie dzięki, dzięki poznaniu. Jeżeli dzisiaj gdzieś będziesz głęboko w sobie, może przyjść zadowolenie, możesz działać na rzecz społeczności. Jest to energia też takiej jedności w zespole, zgody w rodzinie, ale też otwartości, ciekawości świata, ludzi. Także to jest taka energia, która mówi o silnej osobowości, o, o niezwykłych uzdolnieniach, o pomyślnych rozwiązaniach, o dobrej współpracy, o poprawie relacji, ale też i, i dla niektórych może to być też spędzanie gdzieś urlopu z rodziną. Może to mówić o rozmowie twojej z szefem na przykład, bo też w ten sposób y, może nam o tym, y, o tym mówić y, Mannaz, tak? Mannaz jest taką energią, mm, gdzie warto z nią pracować, żeby poprawić relacje rodzinne, czy, czy właśnie budować takie dobre stosunki z innymi ludźmi. Ona y, na, neutralizuje wrogie działania, bardzo pomaga, korzystnie wpływa na, na właściwie każdy rodzaj, czy to współpracy, czy to w grupie, czy między dwiema osobami. I jest taka męska, męska runa, dodaje panom <laughs> wigoru, więc, więc tutaj więcej siły, więcej determinacji, więcej za, zaangażowania, ale też pobudza e, możliwości, e, pozwala nam odkryć w sobie zdolności, ale też nas uspokaja do, do, jeśli chodzi o nasze nastawienie na przykład do, do osób, które niekoniecznie gdzieś tam były przychylne nam. Ona pomoże w tej komunikacji, we współpracy, rozwinie naszą pomysłowość, będzie inspirowała, będzie zachęcała do działania, czy to w jakiejś grupie, czy, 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 czy w domu. Ona y, Będzie mocno działała, bo jeżeli ktoś ci wyśle jakieś tam złe życzenie albo ma zawiść wobec ciebie, to ona rikoszetem mu odda. <laughs> Więc przy takiej energii, jeżeli, jeżeli ktoś tutaj e, będzie negatywnie działał w twoim kierunku, to, to tutaj e, Mannaz będzie odsyłała te złe e, działania temu człowiekowi, który chciał ci zaszkodzić. Ona, ona pomoże ci poznać siebie, jeżeli sobie pozwolisz na to, pomedytujesz, będziesz bardziej w sobie, będziesz tutaj chciał pracować z, z tą runą, ale ona pomoże ci pobudzić intuicję, poprawić stosunki w rodzinie, tak, i budować te, te relacje. Jest to przepiękna energia, która mówi o takim tak jakby kroku do przodu, kroku w kierunku rozwoju osobistego, w kierunku rozwoju duchowego. Być może będziesz szukał mentora, może będziesz rozmawiał, może masz umówioną jakąś wizytę też, albo czekasz na jakiś przekaz od osoby, która pracuje z energią. No jest to taka energia, energia też tak, <clears throat> spraw, spraw sądowych, spraw urzędowych, kontaktów wszelkiego rodzaju z osobami na wyższych stanowiskach. Możesz szukać porady osoby właśnie biegłej w jakiejś dziedzinie, może jakaś konsultacja, a może to ty jesteś taką osobą, która rozwija się duchowo i może dzisiaj będziesz w sobie cały dzień i będziesz tutaj w tym kierunku rozwoju, może, może będziesz zgłębiał jakąś wiedzę, korzystał z wsparcia tutaj swojego przewodnika, a może ty będziesz komuś udzielać rad, albo będziesz naprawdę dużo, dużo tutaj w sobie, będziesz się rozwijać. I patrzymy. Pomocna osoba. Ktoś ci, ktoś chce ci pomóc. Pomyśl, kto to może być i zainicjuj kontakt. Więc tutaj, jeżeli potrzebujesz takiej pomocy, to energie mówią, zgłoś się do kogoś, kto jest biegły w tej dziedzinie, kto może ci pomóc. Przemyśl, zastanów się. Poradź się kogoś. Nie pracuj w pojedynkę. Nie, nie, jakby nie działaj w pojedynkę, jeżeli czujesz, że nie dasz rady. Że trzeba skorzystać tutaj z wsparcia. Tak. Może to być jakaś konsultacja też. Może to być lekarz, chirurg, może to być, może być to psychoterapeuta. Kochani. Czuję się kochana, zasługuję na to, co najlepsze. Jestem zamożna, spokojna o przyszłość. Tego życzę każdemu Tobie na dzisiejszy dzień, ale nie tylko. I popatrzymy sobie, kochani.
Odkryły nam się. Masz w sobie gotowość na coś. Tutaj pokazuje energia. Wyskoczyła mi karta. Masz w sobie gotowość na coś. Może poprosić o tą pomoc właśnie. Skorzystać z wsparcia. Więc otwórz się na to, poproś. Pomoc zostanie ci udzielona. Jedynka, dwójka, trójka. Dla jedynki naucz się wybaczać. Może właśnie poprzez zrozumienie, poprzez akceptację przyjdzie. Może pracowałeś nad sobą. Jesteś w tym rozwoju i przejdziesz o szczebel wyżej i pójdziesz w kierunku wybaczenia. Druga grupa, odniesiesz sukces, a więc tutaj może być pozytywny wyrok, tak, pozytywny wynik na y, y, twojej strony, tak. Może być y, podpisanie jakiejś umowy, otrzymanie awansu. Może szef poprosi rozmowę i powie, że otrzymujesz, otrzymujesz awans i podwyżkę, bo też tak może być. Zatrzymaj się dla trójeczki. Zatrzymaj się, przemedytuj, przemyśl pewne rzeczy. Może potrzebujesz pobyć w sobie, żeby pewne rzeczy właśnie sobie spersonalizować. A kochani, spokojny, spokojny dzień, taki bardziej, bardziej w sobie, ale może właśnie będą się też pewne rzeczy tutaj e, działy, właśnie typu spraw sądowych, typu właśnie konsultacji, tak jak powiedziałam. Czujcie się, kochani, zasługujecie na to, co najlepsze. Bądźcie spokojni o przyszłość, tego Wam życzę. Niech ten Jowisz Wam tutaj mnoży <laughs> te sukcesy i wszystkiego, co najlepsze na czwartek. MiMeRuna.